Witam Państwa serdecznie w kolejnym filmie na kanale sklepu zlotyaniol.pl. Dzisiaj chciałabym Państwu pokazać piękny pomysł na pamiątkę Chrztu Świętego, jakim jest świeca do chrztu. W naszej ofercie znajdą Państwo uniwersalne świece do chrztu oraz te spersonalizowane. Tego typu świece są ręcznie dekorowane. Każda z nich posiada piękny stroik okapnik dopasowany do całego designu. Na takiej świecy znajduje się naklejka z napisem Chrzest Święty, imieniem maluszka, a także datą uroczystości. Taką świecę najczęściej wręcza ojciec chrzestny, ale może to zrobić każdy z rodziny. Do świec polecamy także personalizowane drewniane pudełka, w których mogą Państwo takie świece przechowywać. Pokażę teraz wzory, które najbardziej się podobają naszym klientom. Jednym z najchętniej wybieranych motywów jest biało-złota świeca z motywem wózeczka. Mamy tutaj okapnik z serduszkiem, który bardzo pięknie tę świecę uzupełnia. Drugim podobnym wariantem jest świeca ze złotymi stópkami, która stanowi element całej kolekcji. Mogą Państwo zdecydować się również na poważny i bardzo religijny wzór z motywem złotej hostii. Tutaj widoczne są piękne brokatowe elementy, które nadają tej świecy ekskluzywnego wydźwięku. Mamy także świece w odcieniach bieli i srebra, które najczęściej wybierane są dla chłopca. Dwa najpopularniejsze warianty, czyli srebrny krzyżyk, tutaj dekorowany takim maleńkim srebrnym diamencikiem, oraz motyw IHS. Jeżeli zależy Państwu na tym, aby dobrać świecę typowo dla dziewczynki, najchętniej wybierane wzory to odcienie różu. Możemy spotkać motywy kwiatowe, takie jak na przykład piwonie i motyw różowego wózeczka. Ta świeca została dodatkowo udekorowana na dole różową tasiemką, te poprzednie były dekorowane białą. Dla chłopca mamy wariant śpiącego chłopca w takim słodkim wianuszku z kwiatów, dekorowany dopasowaną błękitną tasiemką. Całość, tak jak już wspominałam, jest dekorowana ręcznie. Otrzymują tutaj Państwo produkt najwyższej jakości. Każdy detal jest dopracowany. Po wszystkie świece do Chrztu Świętego, a także dopasowane do nich pudełka, zapraszam do sklepu zlotyaniol.pl.